Cześć, witam Was serdecznie na kolejnym treningu. Dzisiaj przygotowałam dla Was ćwiczenia typu cardio, tak zwany fatburning. Ale przed każdymi ćwiczeniami proponuję e, krótką rozgrzewkę. Tak, mogą to być zwykłe krążenia ramion w przód, krążenia ramion w tył, bieg w miejscu i pajacyki. Tak? Jeżeli już się rozgrzejesz, minimum pięć minut, zapraszam do treningu. A dzisiaj, tak jak mówiłam wcześniej, trening cardio. E, będzie polegał na tym, e, że będziemy ćwiczyć dwadzieścia sekund, dziesięć sekund przerwy. Takie będą cztery ćwiczenia po dwie minuty. Zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie będzie to przysiad z wyskokiem w górę. Zaczynamy. Start. dwadzieścia sekund. Przysiad, góra, przysiad, góra. Delikatnie, nie musi to być pełny. Na początek w ten sposób. Delikatnie. Uważajcie, żeby kolana nie szły do środka. dwadzieścia sekund ćwiczymy, dziesięć sekund przerwy. I marsz. Wysoko kolana, wysoko. Cały czas musimy być mocno zaangażowane. Wiem, że jesteście. <laughs> Tak, a propos. Start. Góra, góra. Hop, hop. dwadzieścia sekund. Ćwiczymy, dziesięć przerwy. Hop, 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 hop. Ćwiczcie, ćwiczcie. Jeszcze. I marsz. Chciałam powiedzieć przy okazji, że super się motywujecie nawzajem. Jesteście naprawdę super babki. Start. Hop. Jeszcze, jeszcze. Te ćwiczenia są oparte na tabacie. Yy, jedno z moich ulubionych, ponieważ są krótkie, ale bardzo intensywny marsz. Maszerujemy jeszcze raz. I hop. Jeszcze, jeszcze. I marsz. Wysoko kolana, ręka, kolano, ręka. Pierwsze dwie minuty za nami. Teraz łapiemy oddech.
Wdech, wydech. Dobrze. Wysoko kolano. Nie stoimy, cały czas robimy. Ok? Luz. Przeskakujemy z jednej strony na drugą. Hop, hop. Jeszcze trzydzieści sekund i zaczynamy kolejne ćwiczenie. Kolejne ćwiczenie będzie to sprint w miejscu. Również dwie minuty, dwadzieścia sekund ćwiczymy, dziesięć sekund przerwy. Hop. I z nogi na nogę. Delikatnie przeskakujemy. Gotowe? dziesięć sekund. Już pięć, cztery, trzy, dwa. Zaczynamy sprint. Hop. Mocny sprint. <laughs> Tak, tak. Śmiejesz się z mamy? Spinamy mocno brzuch. I luz. Przeskakujemy z nogi na nogę. dziesięć sekund przerwy. I znowu sprint. Start. Hop. Jeżeli przeszkadza Wam biust, to trzymamy po prostu ręce przy sobie. Mi nic niestety nie przeszkadza, a chciałabym. No ale cóż. I przeskakujemy z nogi na nogę. Z nogi na nogę. Jeszcze, jeszcze. I start, tempo. Jeszcze tylko dwa razy. Sprint, mocno góra. Jeszcze, jeszcze. Wiem, że kondycja pewnie nie jest za dobra, ale to nie szkodzi. I luz poprawi się. Przez ćwiczenia się poprawi. Start, ostatni raz, tempo. Tempo, tempo. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Tymuś się ze mnie śmieje. I luz. Przeskakujemy. Marsz wysoko. Noga, minuta przerwy. I przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Cały czas noga, kolano, ja sobie tylko buta zawiążę. Hop, góra, góra. Jeszcze.
I jak wam idzie? Nie jest łatwo, wiem. Ja też to czuję. Ale co tam? Mamy dadzą radę. Kto nie jak my. I luz. Delikatne przeskoki. Hop, z jednej na drugą. Tymuś, podglądasz? No, z jednej na drugą. piętnaście sekund. Kolejne ćwiczenie będzie wyglądało w ten sposób. Raz, dwa, trzy, szeroko. Raz, dwa, trzy, szeroko, ok? Zaczynamy. Raz, trzy, szeroko. Trzy podskoki. Szeroko. Hop. Raz, dwa, trzy. Hop. I marsz. Jeszcze dwa, trzy razy. Dobra. Start. Raz, dwa, trzy. Szeroko. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Jeszcze. I marsz. Cały czas się ruszamy, żeby cały czas organizm był mocno w ruchu. Gotowi? Start. Jeszcze dwa razy. Szeroko. Szeroko. Jeszcze. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. I luz, marsz. Troszkę przedłużyłam o dwie sekundy. Ale to tylko na plus. I start. Raz, dwa, trzy. Raz. Ostatni. I jeszcze tylko jedno ćwiczenie przed nami. Damy radę. Szeroko. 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 I marsz wysoko. Super. Minuta przerwy. Delikatne podskoki. Cały czas w ruchu. Kolejne ćwiczenie. Ostatnie. Zejdziemy w dół. Będziemy robić tak zwane mountain climbers. Zaraz powiem, kiedy mamy się przygotować.
Ok, dziewczyny, chodźcie w dół. Tak. Ja się odwrócę w drugą stronę, żeby widzieć stoper. Góra. I ćwiczenie polega na tym, że biegniemy, ale w tej pozycji, czyli do siebie. Hop. W ten sposób. Nogi, kolana mocno pod siebie. Stop. Jeszcze dziesięć sekund i zaczynamy. cztery razy. dwadzieścia sekund ćwiczymy. dziesięć sekund przerwy. cztery, trzy, dwa, hop. Zaczynamy. Mocno biegamy. Mocno, mocno. Tempo, tempo. <laughs> Jeszcze, jeszcze. Jeszcze, jeszcze. I luz. dziesięć sekund przerwy. Góra. Góra. Kto to za pomagacz? Pomagacz, przeszkadzacz? I w dół. I zaczynamy. Hop. Start. <laughs> Biegamy, biegamy. I luz. Jeszcze dwa razy. Wymachy przód i luz. Góra, dół, góra. Schodzimy w dół. Hop. <laughs> Kochanie. I luz. I jeszcze tylko jeden raz. Spróbuję zrobić na wyczucie, żeby nie uderzyć Tymusia. Gotowi? Hop. Start. dwadzieścia sekund. Mocno, mocno. Mocno, mocno. Jeszcze, jeszcze. I luz. Hop. Ja się fajnie rozgrzałam. Jest mi gorąco. Pot ze mnie spływa. Także mamy. To było ćwiczenie typu cardio, trening typu cardio. Ja zrobiłam wszystko <laughs> tylko jeden raz. Spróbujcie to powtórzyć jeszcze dwa razy. Jeżeli jeszcze nie czujesz się na siłach, w sumie to dopiero nasz trzeci trening, będzie to zupełnie zrozumiałe. Później będę Was troszkę bardziej męczyć, o więcej powtórzeń, ale widzę, że Wy same nawzajem się super motywujecie. Wielki plus za to dla Was.
No i co? Do zobaczenia na następnym treningu. Trzy razy? Damy radę? Damy radę. Ja jeszcze raz spróbuję. Trzymajcie się. Pa!